No, jakie buszpany duże mam. Pięknie kwitną te buszpany też. I to no jest akurat taka pora, rano byłoby wszystko inaczej, prawda? A teraz wszystko inaczej, oj proszę. W cieniu jeszcze weselszy troszkę jest. No. I tak wszystkiego po trochę, aby było ładnie. I miło popatrzeć oku.
Dostojne róże, urocze trawy, alejki wśród krzewów, ławeczki w cieniu drzew, miododajne rośliny, kolorowe kwiaty, oczka wodne, poidełka dla owadów i ptaków. Jednym słowem, ogrody naszych mieszkańców zachwycają swoim wyglądem.
Po prostu ja kocham robić przy kwiatach, w ziemi. W ogóle kocham ziemię. No, mm, dla mnie to sprawia bardzo dużą przyjemność, jak mogę wyjść, mogę popatrzeć, powąchać kwiaty, jak mogę iść urwać sobie coś, czy truskaweczkę, czy wiśnie. E, e, wiem, że to jest moje i wiem, że to jest mm, przeze mnie zrobione, posadzone, wypielęgnowane. No, sama przyjemność.
Mi to sprawia przyjemność. To nie jest jakiś ból, <laughs> który by, no po prostu wychodzę na ogród i to jest moja naprawdę taka przyjemna praca, którą lubię, nie?
Mhm.
Każdy kwiat, który pachnie, podchodzę, wącham i, i to jest taka, takie no chyba y, przełożenie na tą moją pracę, właśnie efekt, nie? Te, te, tych kwiatów, tego.
Dla mnie to jest wielka przyjemność. I odskocznia, jak to się mówi, od tego takiego powszedniego życia zaganianego, jak to dzisiaj mam. To jest taka właśnie alternatywa, jak to się mówi, lek, jak miód na serce.
To jest hobby, to jest pasja. No, kocham ten ogród, tą, tą pracę, co tu wkładam, to lubię, także.
Lubię kwiaty i to nie ma chyba żadnego znaczenia dla mnie, czy to są takie, czy inne. Sadzę, co się tam znajdę, czy, czy coś kupię, nie, no to po prostu sadzę i
Jak się to lubi, co, co się robi, to, to niekoniecznie.
Czyli to jest pasja.
Pasja, pasja.
Rozstrzygnięte zostały konkursy na najpiękniejszy przydomowy ogród w gminie Żarów oraz najpiękniejszą działkę rodzinnych ogrodów działkowych. Z tej okazji zaprosiliśmy wszystkich uczestników konkursu do ogrodu państwa Małgorzaty i Lesława Łabiak, aby wręczyć na ich ręce podziękowania, nagrody i vouchery.
Każdy z uczestników otrzymał także dyplom, domek dla owadów oraz dorodne krzewy pięknych roślin. W spotkaniu z miłośnikami przyrody uczestniczyli burmistrz Przemysław Sikora, radna Iwona Nieradka oraz Marta Jarosz z Urzędu Miejskiego w Żarowie, którzy pogratulowali mieszkańcom, przekazując im upominki.
Z roku na rok jest Was coraz więcej i to jest piękna inicjatywa. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że Państwo się odważyliście pokazać swoje ogrody, bo to nie każdy chce pokazać. Ja dziękuję Pani Marcie za to, że tak zachęca Was i wiem, że jeździ po ogrodach. Tak.
W konkursie na najpiękniejszy przydomowy ogród pierwsze miejsce zajęła Helena Lewicka z Przyłęgowa, drugie miejsce Elżbieta Pałac z Bukowa, a trzecie miejsce Krystyna Popek z Mrowin. W konkursie na najpiękniejszą działkę rodzinnych ogrodów działkowych pierwsze miejsce zajęli Artur i Małgorzata Salwowscy, drugie miejsce Piotr Zadrożny i trzecie miejsce Natalia i Stanisław Pawlik. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali atrakcyjne nagrody rzeczowe oraz vouchery, które ufundowane zostały przez sponsorów: Warzywka Uborowskich, Gospodarstwo Rolne Marian i Regina Ciepli, H K Term, Olmax, Marel, Szkółka Drzew Domanice oraz Weber System Marzena Łypaczewska. Bardzo dziękujemy. Podziękowania kierujemy również do sponsora Niespodzianki. Organizatorem konkursu był Urząd Miejski w Żarowie, a pomysłodawczynią Marta Jarosz. Dziękujemy wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w tegorocznej edycji naszego konkursu. Każdy z odwiedzanych ogrodów prezentował inny styl. Jedne zachwycały bogactwem kwiatów, inne pięknie utrzymaną zielenią, okazałymi drzewami czy pomysłowo wkomponowaną małą architekturą. Ale wszystkie bez wyjątku są piękne. Gratulujemy wszystkim pozostałym wyróżnionym uczestnikom konkursu. Pięknie dziękujemy również Państwu Małgorzacie i Lesławowi Łabiak za gościnę wszystkich uczestników.